Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kochani. Umiłowani w Chrystusie Panu, kochane siostry moje, kochani bracia. Witam was z całego serca, gorąco. Pozdrawiam was. Ściskam was każdego z osobna. Bardzo mocno. Przytulam do swojego serca. Kocham was bardzo w miłości naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. On jest naszym Bogiem. On jest naszym wspaniałym Ojcem. On jest naszym Pocieszycielem. To jest nasz wspaniały Zbawiciel, kochani, który wylewa na nas zdroje łaski, jeśli tylko prosimy. Kochani, dzisiaj mam taką ważną informację. Jakoś mnie ostatnio dotknęły jakoś tak słowa, że ludzie tak piszą, o tak fajnie, że jest super, że ja też tak bym chciał, też tak bym chciał. Ty to jesteś gość, ty to jesteś gość, wiesz, no ja tak sobie myślę, Boże jedyny, nie? Czy to można podpiąć pod jakieś takie poklepywanie po plecach, nie wiem, no gdzieś kiedyś przeczytałem coś takiego, że nie ufaj rękom, które cię klepią po plecach, ale ufaj rękom, które się za ciebie modlą. Kochani, jaki ja jestem gość? Jaki ja jestem grzesznikiem jestem, kochani, który często upada w grzech, który powraca do grzechu. Ciągle trwa walka, kochani, o zbawienie duszy każdego człowieka. Jeśli może nie upadasz w grzech tak często, to jest wielka, ogromna łaska. Bóg cię niesie na swoich dłoniach, że nie upadasz w coś. Ja mam słabą wolę może, dlatego tak często upadam, kochani, ale walczę nieustannie o swoje zbawienie. Ale kochani, no jakoś nie za bardzo mi się to podoba, że ktoś mówi, że jesteś gość, że jesteś to, że jesteś tamto. Kochani, co masz, czego byś nie otrzymał? A jeśli masz, to dlaczego chełpisz się, jakby to było twoje? Kochani, jesteśmy posłani do ludzi tak naprawdę z Boga darami, z Jego wyposażeniem, z Jego, On wyposaża nas w coś. To jest wszystko i wyłącznie Jego. To jest Jego. On jest dobry, On jest skarbcem dobroci. On jest skarbcem niewyczerpanym wszelkich łask, wszelkich darów, wszelkiej mądrości. Kochani, nie możemy sobie nic przypisywać, absolutnie nic. Dlatego nie podoba mi się to, że ktoś mówi do mnie, ale ty jesteś gość, ale ty fajnie gadasz. Kochani, jak ja mogę fajnie gadać? Jak ja jestem po szkole podstawowej, tylko ja nigdy się nie uczyłem, mam problemy z zapamiętywaniem. Ja się tylko umiem modlić, kochani, i adorować Jezusa, i modlić się na różańcu, i dziękować Mu, i Go kochać. I starać się rozumieć te Słowo Boże, które do mnie mówi, czytać. Ja nic więcej nie umiem, nie potrafię. Dlatego wszystko, co jest dobre, jeżeli coś tutaj mówię, to, kochani, jest tylko i wyłącznie Jego zasługa. Jego zasługa, mojego Pana. Mojego Pana, którego staram się przyjmować Komunii Świętej codziennie, każdego dnia, bo wiem, że On mnie umocnić może. Tylko On, nikt inny. Nikt inny nie pomoże mi, kochani, żeby żyć na co dzień Bożym Słowem.
Bo jestem kruchym człowiekiem, bardzo kruchym. Jeżeli bym go nie przyjmował w Komunii Świętej, to bym popadł w grzech znowu. Dlatego umacniam się Jego świętym ciałem, pokarmem na życie wieczne, kochani. Także warto było, żebyście się modlili za mnie, a nie poklepywali po plecach. Bóg zapłać, kochani. I chcę wam tutaj powiedzieć jedną rzecz, jeszcze przeczytać. Parę takich, pozwólcie, że wam przeczytam z książki Świadectwo Dziennik Duchowy Alicji Lenczewskiej, którą serdecznie z całego serducha polecam. Mi się wydaje, że to jest książka, jak ja czytam, to jest tylko moje spostrzeżenie, że to jest jakby lektura na czasy ostateczne. Bardzo mi pomaga w tym, bardzo mi dużo rzeczy uświadamia, umacnia. Tu jest dialog Jezusa Chrystusa z Alicją Lenczewską. Zobaczcie, mówi tak. Chcę Cię przygotować na moje gody, mówi Jezus do Alicji Lenczewskiej. Chcę, abyś była silna, gdy przyjdą dni ciemności i grozy, żebyś mogła mocą moją wspierać i ratować innych. Chcę mieć Cię stale przy sobie, moja oblubienico. Chcę uczynić Cię świątynią moją. Teraz Alicja Lenczewska odpowiada. Tak słaba jestem i zupełnie nic nie mogę. Każdy z nas może to powiedzieć. Powinien to mówić. Bo w tym tkwi wiele pokory, kochani. Jeżeli my się uniżymy przed Panem, On nas wywyższy. Bóg, albowiem Bóg, kochani, pysznym się sprzeciwia, ale pokornym daje łaskę, pokornym daje łaskę. I teraz Pan Jezus odpowiada: miej przed oczyma swoją słabość i moją moc. Bądź słaba, aby moja moc ukazała się w tobie. Żyj w ciszy, pokoju i wdzięczności. I tutaj odnośnie, kochani, jeszcze, odnośnie tutaj właśnie, jeżeli ktoś chce, o bogatym młodzieńcu Pan Jezus mówi tak. Uważaj więc na to, co czynisz w sercu swoim. Bogaty młodzieniec, który nie chciał zrezygnować ze swych bogactw, to nie tylko ten, kto ma bogactwa materialne i kocha je bardziej niż mnie, ale to przede wszystkim ten, który nie chce wyrzec się dominowania, imponowania, wyróżniania się wśród innych, który żądny jest uznania ludzkiego, podziwu, hołdów. Ten właśnie kocha siebie bardziej niż mnie i dlatego nie może służyć mi w ubóstwie.
To mówi Pan Jezus, kochani, zobaczcie. Pan Jezus tak naprawdę był ubogi. Ubogi był Pan Jezus. Żył w ubóstwie. I jeszcze, kochani, zobaczcie, teraz tutaj Pan Jezus mówi tak, odnośnie może dzisiejszej sytuacji w świecie. Wyciągajcie wnioski z bólu, jaki was dotyka. Szukajcie przyczyny w sobie i pytajcie, co trzeba poddać leczeniu. Proście, abym leczył i dziękujcie za uzdrawiający ból. Apokalipsa, na której obrzeżach się znajdujecie, uleczyć musi przede wszystkim mój Kościół, którego choroba rozlewa się na cały świat od stuleci. Tu później mówi, wołaj o miłosierdzie, tak samo dla wszystkich, jak i dla siebie. Ostatni atak szatana, który trwa, wymaga mobilizacji wszystkich sił i ciągłej czujności nad własnymi reakcjami. Mamy nieustannie, kochani, czuwać. Pan Jezus mówi, czuwajcie, nieustannie módlcie się. Święty Piotr jeszcze chyba tam dopowiada, że przeciwnik wasz, diabeł, jak lew ryczący, krąży, ale bowiem, żeby kogoś pożreć. Czuwajcie, więc Jezus mówi nieustannie, módlcie się. Módlcie się nieustannie, kochani. Modlitwa różańcowa, kochani, to jest wielka moc, wielka siła, wiele, wiele mądrości, wiele światła, wiele odwagi jakiejś takiej Maryja. Przychodzi Maryja i taka swoją macierzyńską opieką daje siłę taką, żeby żyć na co dzień Bożym Słowem, kochani. I to jest piękne, że ona wstawia się za każdego z nas, tylko musimy ją prosić. Naprawdę, kochani. Zobaczcie, Pan Jezus mówi tak do Alicji Lenczewskiej. Nie jesteś tu dla siebie, lecz aby służyć. Służąc, otrzymujesz najwięcej. Służąc, otrzymujesz najwięcej. I teraz tutaj pokazane jest, bo ona czasami otrzymywała też fragment, prosiła Pana Jezusa o jakiś tam fragment ze Słowa Bożego. I tutaj jest fragment Słowa Bożego. Kto zaś będzie wam szkodził, jeżeli gorliwi będziecie w czynieniu dobra? Ale jeżeli byście nawet coś wycierpieli dla sprawiedliwości, błogosławieni jesteście. O Matko jedyna, tutaj jest wszystko takie naprawdę, Słowo Boże i to różne książki takiego rodzaju to...
Zobaczcie, teraz Pan Jezus mówi tak. Miłość musi być mądra i odważna, aby przynosiła dobro i ofiarna, aby uwalniała od zła. Będę leczył prawdą i miłością. Pomagaj mi w tym. Rozważaj 8 błogosławieństw, czyli z Ewangelii według świętego Mateusza, 5 rozdział, i hymn o miłości. Rozważaj 8 błogosławieństw i hymn o miłości. Rozważaj. To jest Twój program, wzór postępowania i formowania serca. Przykazanie miłości niech będzie światłem Twych oczu i ogniem Twego serca. Później tutaj Alicja Lenczewska mówi, pęka moje serce każdego dnia. I Pan Jezus odpowiada, i wtedy właśnie wylewają się zdroje moich łask na tych, za których się ofiarujesz. Później Alicja Lenczewska, i tłumy szatanów widzę, z radością szarpiących ludzi i ciągnących na zagładę. Wszędzie jest ich pełno, a my ślepi jesteśmy wciąż. Daj łaskę opamiętania. I Pan Jezus mówi tak, Twoja modlitwa i Twoja ofiara wybawia. Spójrz, jak po Twoich modlitwach spływa moje światło i uwalnia z zamętu ciemności. Spójrz i raduj się. Spójrz, jak śpiewają aniołowie hymny chwały i miłości wokół uwolnionych. Spójrz, jak blask mojej miłości ich otacza. Dlatego, kochani, błagajmy każdego dnia koronką do Bożego Miłosierdzia za nas grzeszników, za dusze grzeszników też. Wszyscy jesteśmy grzeszni, kochani. Dlatego módlmy się o miłosierdzie, o uwolnienie od wszelkiego zła diabelskiego, o światło Ducha Świętego. Módlmy się jedni za drugich, kochani. Ofiarujmy modlitwę różańcową w intencji grzeszników, kochani. To nie są żarty, kochani. Wielu idzie do piekła, wielu idzie do piekła. Naprawdę, na własne życzenie, kochani. Zobaczcie. Alicja Lenczewska mówi tak. Na jakieś spotkanie szła. Z czym ja pójdę na to dzisiejsze spotkanie? Pan Jezus mówi, z moim cierpieniem w Tobie i z moją miłością miłosierną jestem w Tobie. I dlatego tak bardzo pali Cię Twoja grzeszność i grzeszność innych. Nie rozpaczaj, moje dziecko. Ja kocham was wszystkich i leczę.
Wybaczaj ludziom ich nędzę i grzeszność, nie tylko dlatego, że nie jesteś lepsza od innych, ale przede wszystkim dlatego, że ja ich kocham i im wybaczam. I to jest piękne, kochani, że Jezus każdego człowieka nie przekreśla, każdego człowieka, Pani, każdego człowieka kocha, każdego człowieka bardzo mocno kocha i chce zbawić. Dlatego, kochana siostro, kochany bracie, pomódl się dzisiaj w intencji nawrócenia grzeszników. Jedną tajemnicę, na przykład chwalebną, piękna tajemnica, rozważ tajemnicę chwalebną, zmartwychwstanie Pana Jezusa, żeby ta dusza zmartwychwstała do życia z ciemności. Wniebowstąpienie Pana Jezusa, druga tajemnica, aby ta dusza po śmierci wstąpiła do nieba. Trzecia tajemnica, zesłanie Ducha Świętego, aby Duch Święty stąpił na tą osobę, która może żyje w ciemności. Czwarta tajemnica piękna, wniebowzięcie Najświętszej Marii Panny wraz z duszą i ciałem do nieba. I piąta, ukoronowanie Najświętszej Maryi Panny na Królową nieba i ziemi, Królowa nasza Mama, która wyprasza łaski dla nas potrzebne. Korzystajmy z tego, póki jeszcze tu żyjemy na ziemi. To jest piękne, kochani. Dlatego pamiętajmy, ufajmy, nie ufajmy rękom, które poklepują nas po plecach, ale ufajmy rękom, które za nas się modlą, kochani. I co masz, czego byś nie otrzymał? A jeśli masz, to dlaczego chełpisz się, jakby to było twoje? Jesteśmy posłani do ludzi z Jego darami, z darami naszego Stwórcy. Pamiętajcie, kochani, Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym daje łaskę. Prośmy Go nieustannie, kochani, o dar pokory. Prośmy Maryję, żeby uczyła nas pokornego służenia Bogu. Bezinteresownie, kochani, nie oczekując nic w zamian, tylko nagrody wiecznej w niebie. A to będzie piękne, kochani. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc Ducha Twojego, Panie. Błagam Cię, Jezu Chryste, kochani, pomódlmy się może do naszej Królowej Nieba i Ziemi, Matki naszego Pana i Zbawiciela, o wszelkie potrzebne łaski dla nas, abyśmy trwali wiernie w Słowie Bożym, w Ewangelii każdego dnia rozważali to, zapamiętywali w swoim sercu i żyli na co dzień, zbawiali swoje dusze. Módlmy się za nasze dzieci, za wszystkich tych, którzy potrzebują naszej pomocy modlitewnej, o światło Ducha Świętego dla tych osób. Maryjo, kochana Matko Najświętsza, pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Kochani, ściskam Was mocno, pozdrawiam, pokój, dobro, amen.